Hej, czy wiesz? Nie przyciągasz ludzi, przyciągasz swoje rany. Nie ma złych ludzi. Są tylko ludzie, którzy odbijają ci to, czego sobie jeszcze nie uleczyłeś. Nie przyciągnąłeś potwora. Przyciągnąłeś lekcję. Wiesz, dlaczego zakochujesz się w tych, którzy cię ranią? Bo twoje ciało myli miłość z adrenaliną. Bo chaos wydaje się bezpieczny, jeśli w dzieciństwie miłość była karana lub cicha. To nie masz pecha do ludzi. To twój układ nerwowy po prostu rozpoznaje znajome tony, lęki, odrzucenia, walkę o uwagę. Największe kłamstwo, z które uwierzyłeś, brzmi: jeśli będę wystarczająco dobra, ktoś wreszcie zostanie. Ale to prawda jest inna. Zostaniesz ty, gdy postaniesz siebie porzucić.